Ten układ pierwiastków jest tak przystojny jak ty. Wow, prawdziwa kobieta. Moje tak nie wyglądają. Na pewno nie. Nic dziwnego, że jest popularna. Co powiedziałeś? David nigdy nie zwróci na mnie uwagi. Nie z tymi rodzynkami. Pora wziąć anatomię we własne ręce. Jeśli chcę go zdobyć, muszę lepiej wyglądać. I założyć czerwony biustonosz. Zaraz, od czego by tu zacząć? Zapnę go z tyłu. Obrócę. Dodam kilka warstw. I jestem gotowa. No, to ja rozumiem. Sprawdźmy, czy działa. David? Chloe właśnie dojrzała. Jeszcze się uczę w nich chodzić. Co takiego? Pójdziemy coś zjeść? O, hej, Kevin. Przynajmniej spróbowałem. Udostępniłam to 2 godziny temu i nie dostałam żadnego lajka. Porażka. Smacznego, kretynie. No nie, to nowa koszula. Wiesz, jak to sprać? Powodzenia. Jak zdobyć więcej lajków? Rzeczy Davida. O tak. Ktoś tu ma chłopaka. Na bank posypią się lajki. Przygotuję jeszcze tło. Taki tam romantyczny obiad we dwójkę. Zobaczmy je. Wyszły genialnie. Teraz tylko czekać na polubienia. Wróciłem. Co jest? Patrz na mojego Insta. Wow. Może też założę konto. Albo i nie.
Miłość w szkole to skomplikowana sprawa. A zwrócenie uwagi dziewczyny łatwe nie jest. Co? Na półkę? Ładnie wyglądasz.
Mamy nadzieję, że wasz podryw jest nieco bardziej wysublimowany. To jakim typem chłopaka jesteście? Hej Zoe. Mam coś dla ciebie. Musi tu gdzieś być. Tada! Nosisz za sobą moją fotkę? Nie tego szukałem. Ha, ha, ha. Ha. Dla mnie? W sumie to dla nas razem. O, miło z twojej strony, David. Chyba mam zawał serca. <laughs> Co? Wypisał się. Głupi długopis. Psst, Zoe! Pożyczysz długopis? Pewnie. Nie tak prędko. Podryw na długopis, co? Przykro mi, ale jest zajęta. Już ci nie będzie dokuczał. O, teraz wejdzie klaun. Zaraz, ten koleś to jakiś klaun. Chłopak na ratunek. Wiesz, że lubię ten film. Od razu lepiej. Dobra. Czyje to raciczki? O, hej Tomas. Zajęta jest, kretynie. Nie dla psa kiełbasa.
Zrobię sobie przerwę przy szafce. Och, ale ciacho! Papa, do później, złotko. Ojej, idzie tu! Hej! Nawet mnie nie zauważył. To nie fair. Czy ona tam płacze? Oj, muszę ją jakoś pocieszyć. Wiem, że podkochuje się w Jaredzie. Dobra, pójdę z nią pogadać. Hej, płaczesz przez Jareda? Słuchaj, mogę ci pomóc zwrócić jego uwagę. Weź moją bransoletkę i zrób, co ci powiem. Okej, dobra. Mam nadzieję, że twój plan zadziała. Dobrze, najpierw muszę zdjąć sweterek i założyć go tyłem naprzód. Gotowe. Teraz bransoletka. Tu nie będzie już tak łatwo. Muszę złapać te dwa końce i przepleść je przez obręcz. Teraz trzeba pociągnąć. Na koniec zapinamy na guziczek i chowamy wszystko pod spód. Idealnie. Jeszcze ściągnę okulary i rozpuszczę włosy.
Okej, teraz na pewno mu się spodobam.
Wow, a to kto? Ale laska? Hej, kupiłem ci misia, bo wiem, że je lubisz.
Co tu się dzieje? Skąd oni się tu wszyscy wzięli?
Dobrze, proszę wchodzić.
O, wygląda na to, że trzeba będzie poczekać. Mam tylko nadzieję, że nie za długo. O, szybko ta kolejka idzie.
Wow, pięknie, zapraszam. Nie, nic z tego.
Że co? Ech, nieważne. I tak nie chciałam tam wchodzić.
Ludzie muszą się nauczyć ubierać adekwatnie do okazji.
Przyganiał kocioł garnkowi. Co to za nudny garnitur? Chwila. Może w tym mnie wpuści.
Powiedziałem nie!
Muszę coś szybko wymyślić. Rozpuszczone włosy i bez okularów. Idziemy.
Znowu ty? Nie! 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 Nie wiem już, w jakim języku mam do niej mówić.
To nie fair, ale on jest wredny. Może użyję nożyczek? Sprawdzą się? Na bank się sprawdzą. Wybacz, skarbie, ale musimy cię okaleczyć. Dobra, spód odcięty. Teraz tylko wystarczy to założyć jak zwykłą koszulkę. Brakuje jakiegoś pazura. Kolczyk sprawdzi się idealnie. Super! Teraz na bank mnie wpuści.
Wow! No dobrze, możesz wejść.
Tak! Wiedziałam, że się uda.
Ale z niego ciacho. Mogę go słuchać bez końca. Dzięki, że mnie odprowadziłeś. Tylko wezmę książki. Leci, uważaj. Ale bałagan. Czekaj, gdzie idziesz? Przez ten bałagan straciłaś chłopa. Już tęsknię za jego uśmiechem. Czas się ogarnąć. Macie paczkę po frytkach? Przypnijcie ją magnesem do szafki. I włóżcie przybory do pisania. Taki widok lubię.
Podoba ci się? Jestem pedantką, wiesz. Mam słabość do pedantek. Chyba się zmieści. Spóźniona. Czemu to mi się przytrafia? No już, właś. Właś mówię! A! Ło! Ale ma krzepę. Na pewno się wyrobię. Może nie myślę poza schematami? Już wiem, co zrobię. Rozłóżcie bluzę na fotelu i połóżcie na niej swoje rzeczy. Teraz owińcie je kapturem. Ściągnijcie sznurki i zawiążcie. Zróbcie pasek z rękawu. Zawiążcie dwa razy. I Kate ma nową torbę z kieszenią na telefon. Nieźle.